Żoliborz, tuż przy Centrum Olimpijskim. Jesteśmy w warowni Wikingów i Słowian, w warowni Jomsborg.
Mimo że wygląda to, jakbyśmy byli w Danii albo w Norwegii tysiąc lat temu, jesteśmy w Warszawie. Jesteśmy na terenie warowni Jomsborg, skansenu, jedynej fortecy tego typu na świecie, gdzie odbywa się pierwszy, jak dotąd jedyny festiwal wojowniczek Lagerthy. Festiwal dla kobiet, dla walczących dziewczyn z różnych drużyn z wczesnego średniowiecza. Walczą w konkurencjach miecz na miecz, miecz i tarcza, waleczne siostry, rzucają oszczepami, toporkami, a w tej chwili właśnie trwa konkurs łucznictwa.
Jest to pierwszy turniej na świecie, jeżeli chodzi o wojowniczki, jeżeli chodzi o turniej stricte dla kobiet. I powstał po to, aby zachęcić też inne kobiety, żeby jeżeli chcą, to żeby faktycznie zaczęły walczyć, żeby pokazały, że one też potrafią walczyć, żeby się nie czuły onieśmielone, żeby się nie bały podejść i powiedzieć, że ej, ja też bym chciała zawalczyć.
Gościmy wojowniczki z całej Polski, z Pomorza, Mazowsza, Wielkopolski i Śląska.
My jesteśmy tutejsze z Jomsborga i udało nam się zdobyć trzecie miejsce w Walecznych Siostrach.
Trzy miejsce. Tak. Zwyczaj, znaczy jest u nas więcej mężczyzn niż kobiet walczących.
Mieszane. Tak.
I jako kandydatów w drużynie nie ma żadnej jeszcze kobiety. Jeszcze.
Będziemy pierwsze.
Zazwyczaj dziewczyny traktowane są, z całym szacunkiem, jako dodatek do walczących wojowników. U nas są traktowane pierwszoplanowo, to tylko dla nich jest ten festiwal. Tu nie ma walczących wojowników, są walczące wojowniczki.
Część edukacyjna naszej działalności to prowadzenie żywych lekcji historii dla szkół. Zajęcia trwają trzy godziny.
Dzieciom jest opowiadana saga wikingów, potem wysłuchują lekcji historii o powiązaniach świata wikingów z Polską średniowieczną, bo były takie, a później resztę czasu spędzają na zabawach. Strzelają z łuku, walczą na bezpieczne miecze piankowe, no przyjemnie spędzają czas. To, co my robimy, nie jest konkurencją dla czytania książek, ale jest niewątpliwie pożyteczną, pozytywną konkurencją dla wpatrywania się bez końca w ekran.
Jeżeli ktoś chciałby do nas dołączyć, to cały rok, e, cały rok trwa nabór, więc jeżeli ktoś by chciał dołączyć i zasilić szeregi Jomsborga, to zapraszamy zarówno panów, jak i panie.
Prywatnie sprzedaję nieruchomości, a tutaj odrywam się od wszystkiego. To jest takie miejsce, do którego jak się przyjdzie i przekroczy się bramę, to wchodzimy w inny świat.
Wszystkich, którzy chcą doświadczyć wrażenia przeniesienia się o tysiąc lat, zapraszamy.